Siema, tu Dogi, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli khc.pl i ogólnie dzisiaj postanowiłem sobie, że nagram sobie oszuścika. Ogólnie oszust był naprawdę mega, zrobiliśmy oszusta na gildii, gdzie było chyba online z 20-30 osób w tamtym momencie, więc naprawdę moim zdaniem to jest największa gildia na serwerze. Może się mylę, możecie mnie poprawić w komentarzu, ale naprawdę mega masówka. Mogę wam zaspoilerować, że udało mi się zabić kilka osób, więc naprawdę moim zdaniem warto obejrzeć ten odcinek. No i też na starcie chcę was powiadomić o tym, że rozpoczynam znowu maraton, tak? Niedawno był maraton, skończył się on wtedy, kiedy mieliście wbić 650 lajków, z tego co pamiętam, więc i tak mega jestem z was zadowolony, że wbijaliście te łapki, więc w tym maratonie myślę, że rozpoczniemy tak samo jak wtedy, czyli musicie wbić 250 lajków w 24 godziny, no i wtedy wlatuje kolejny odcineczek. Oczywiście jest to maraton z premkami, czyli w każdym odcinku mam do rozlosowania dla was premkę. Wystarczy napisać MC Premium w komentarzu oraz jakieś, wiecie, bo same MC Premium nie wystarczy. Napiszcie jeszcze jakiś fajny odcinek albo nie wiem, jakiś śmieszny moment z filmu, nie wiem, co w sumie chcecie. No i oczywiście łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, mile widziany. Na 250 lajków też wam rozdam teksturpaka, na którym grałem na filmie, a jest według mnie mega fajny. No i co, chyba tyle. No i zapraszam was do odcinka. Siema, tu Dogi i na starcie odcinka chciałbym was zaprosić na start serwera fastcore.pl, który startuje w piątek o godzinie 18. Ogólnie będę grał na serwerze, będą odcinki, będą streamy. Serwer jest mega dopracowany. Tryb to jest oczywiście mega drop. Pokażę wam tutaj generalnie, jak wygląda dropik, a więc no i macie tutaj 8% na diamenty, 5% na bloki M. Myślę, że to są te najważniejsze przedmioty. Ogólnie serwer jest naprawdę moim zdaniem super, jest wiele innowacyjnych komend, no może nie innowacyjnych, no jest wiele takich przydatnych komend, tak? Ogólnie jestem teraz na Discordzie z Paweł, czyli z właścicielem serwera. Może się przywitać.
Dzień dobry.
No i oddaję ci pałeczkę. <laughs> No to...
Siemaneczki, ziomeczki, ja! W momencie, gdy wejdziecie na serwer pod komendą /plan, jaki jest plan na edycję? Plan jest ustalony na czas 4 tygodni. Nie wiadomo, czy ta edycja potrwa, mam nadzieję, że tak. W tym czasie jest bardzo dużo eventów, dużo fajnych rzeczy, w których po prostu możecie brać udział. Dodatkowo pod komendą /topki możecie zobaczyć osoby, 54 najlepsze osoby w danej dziedzinie, na przykład
Yo, druga topka. <laughs>
w ilości zabójstw, w ilości śmierci, rankingu, wykopanego kamienia i tak dalej. Czas online aktualnie nie, bo troszkę tutaj nie działa tak jak powinno, ale będzie działać. Pod komendą /gracz możecie zobaczyć informacje o danym graczu, możecie zobaczyć rangę, możecie nazwę gildii, tag gildii, ile rzuconych pereł, informacje odnośnie konsumpcji, ranking, czas online, no i bloki, czyli postawione bloki oraz wykopane.
Mhm.
Dodatkowo w ukośnik sklep możemy kupować przeróżne przedmioty, ich jest naprawdę masa. Możemy na przykład przejść na ostatnią stronę, czyli drugą, i tutaj jest dosłownie wszystko, wszystkie materiały.
Łom. Łom jest. Właśnie, wspomnijmy też, że na serwerze są sejfy. Sejfy, do których możecie sobie odkładać itemki. Ja niestety <laughs> swój sejf usunąłem niechcący, ponieważ byłem na game modzie. Ale generalnie chodzi o to, że każdy na starcie edycji dostaje save. Polecam go od razu schować sobie do Ender Chesta, żeby go nie stracić. Oraz właśnie możecie sobie kupić taki łom, ponieważ załóżmy, że uzyskacie jakiś save innego gracza, no i możecie sobie go wtedy uruchomić łomem. Dobra, klikacie prawym na łom, no i wkładacie tutaj save. No i macie odblokowany i teraz to jest już mój save, nie? Więc według mnie naprawdę mega fajna rzecz. Ogólnie jakie tutaj jeszcze są komendy? Jest dużo rank, na pewno zrobię jakieś losowanie pod tym filmem. Myślę, że tak co 50 lajków możemy losować jakiegoś VIPka. Co ty myślisz?
Myślę, że tak.
Dobra, jakiegoś VIPka będziemy losować. Oczywiście oprócz komendy slash sklep macie również slash skup, gdzie po prostu możecie sobie sprzedawać i przedmioty, które macie. Jest to naprawdę moim zdaniem fajna rzecz. Co tutaj macie? Kasa, oczywiście na serwerze są monety, które możecie sobie zdobywać i za nie również kupować sobie jakieś fajne rzeczy, prawda? Craftingi.
Dodatkowo, jeżeli mamy jakiś przedmiot w ręce i piszemy ukośnik sprzedaj i po spacji damy kwotę, na przykład 5000, to przedmiot po prostu znajduje się w ukośnik bazar i każdy gracz na serwerze może taki przedmiot sobie kupić i w momencie, gdy kupi ten przedmiot, to osoba sprzedająca, czyli sprzedawca, otrzymuje pieniążki, tyle ile się ustaliło, i po prostu dostaje komunikat, że ktoś kupił taki, taki przedmiot za tyle i tyle. Więc myślę, że też fajna opcja.
No, coś tam jeszcze pokazujemy, czy to już wszystko? No, oczywiście macie tutaj rangi.
Jeszcze można pokazać komendę ukośnik Discord, za dołączenie do Discorda, które prawdopodobnie macie teraz w opisie. Będziecie mogli odebrać sobie nagrody. Wszystko jest pokazane, jak to się robi pod komendą ukośnik Discord, także nie ma żadnego problemu.
O, fajnie, jest też komenda slash makro, gdzie pisze, że maksymalna ilość CPS-u to 13. Warto o tym pamiętać, ponieważ gdy przekroczycie tą ilość, to po prostu zapewne zostaniecie wywaleni z serwera, więc no nie polecam. Czy tam będą puste hity?
Tak, serwer ma wiele innowacyjnych rozwiązań. Myślę, że możemy zagwarantować płynną rozgrywkę. O to chyba nie ma obaw, ale nie wiem, zobaczymy.
No dobra, no i to chyba tyle. Myślę, że w miarę zwięźle wam przedstawiliśmy serwer. No i co? Zapraszam was oczywiście na start. Piątek 18, wbijajcie, ja również będę streamował. No i zapraszam do odcineczka. Siema! No siema, wracam. Gracie? Jesteście?
A my gramy, gramy.
Ej, to ten, mogę do waszej gildii, bo kurde, ja grałem niby z tą gildią Dogi, prawda?
No tak.
No bo ten, ale oni mi oszusta zrobili, rozumiecie to?
Wiem, że nagrywasz oszusta.
Nie, chłopie, chłopie, ja nie nagrywam żadnego oszusta. Oni mi nagrali oszusta. Rozumiesz, ten Liże Refila, on ma kanał na YouTubie i na mnie oszusta nagrał, tak o. Ja ci mówię, gościu.
Aha, a ile masz killi?
Kili mam 53.
A dead?
61.
Co? To jak, mogę do gildii, czy jakaś rekrutacja?
A jest, no... Nie wiem, jak to powiedzieć.
No jak to no?
Za minutkę.
Możesz!
Mogę do Kurde, no to kozacko, to weź mnie zaproś. Mam nick Dogi N337.
Zaraz.
Dobra, zaraz.
Okej. Co to było? Co to było?
Ale co?
No słyszeliście takie... <gasps> Ktoś zawału dostał chyba. Czy mi się przesłyszało?
Nieważne.
Było takie.
Aha, dobra, nie będę wnikał, nie będę wnikał. Rozumiem, że to prywatna sprawa. Dobra, zaprosicie mnie?
A możemy najpierw, bo my mamy ekipę do naszej gildii, ale jeszcze gildii nie założyliśmy.
No ale jak to no jak to gangsterek, to przecież ma gildię.
No mam.
No to weź mnie zaproś. To
Ale to nie mogę.
No to czemu do mnie pisałeś, że mogę z wami zagrać? Oskamowałeś mnie. Nie ma ten zastępcy? Jaki wy macie tak gildii?
No, gad.
Info God. PvP strefa. No coś do mnie pisał wcześniej, to no chyba jest online, tak? No jest, myślę, że PvP strefa. Siema.
Napisz, możesz do gildii. To wtedy cię doda, jak napiszesz.
Halo?
Pan Doga.
Bo ja przed chwilą siedziałem na kanale z gangsterkiem. Robi te dziury? Ja przed chwilą siedziałem z gangsterkiem na kanale i...
Dogi, kocham cię.
O Jezu, ja ciebie też.
Siema,
O ja, moje uszy!
Dogi.
Daj mi autograf, proszę.
Dogi! Co się dzieje? Siema, mogę do gildii?
No.
No bo ten, ekipy nie mam, nie?
Dogi, daj premium case'y.
Nie dam ci. Ja mam tylko, wiesz chłopie, mam tylko jeden Mam tylko jeden ender chest case'ów.
Daj beacona. Dobra, daj beacona.
Ej, ja mogę na jakiś... Ole, tutaj jest ludzi.
Dogi, pamiętasz mnie?
Ej, mogę na jakiś inny kanał?
Dogi, daj faworkę.
Daj beacona, bo
Chodź, chodź Max 2 jak chcesz.
Nie, Max 4, Max 4.
Dogi, daj beacona.
O, siema.
Halo? Siema.
Siema, dobra.
Serio, Dogi?
Co tam porabiacie? Nie no, to jestem jego starym, nie? To nie ja, to nie ja.
Ej, Dogi, serio chcesz dołączyć do gildii?
No ja chcę do gildii normalnie dołączyć, nie? Pograć se z wami, jo. Wiecie chyba o co chodzi.
No dobra.
No, tutaj bez żadnego oszukiwania, ja jestem bardzo fajnym graczem, nie oszukuję tutaj.
Spoko.
Dobra, odbiorę se kita. Mam już zaproszenie? Mam już od was zaproszenie, byczki. Ej, halo.
No halo, halo.
Halo, mam zaproszenie? Mogę dołączyć? Dolacz gad. O kurde, jestem w tej popularnej gildii. Ile wy macie ranku?
No.
1335, ale wy kozaki jesteście. Dobra, lecę na bazę, ale jak wy mnie zabijecie, to ja macie banicję, nie? Banuję was, tako.
Nie no, nie będę. Typ wbił! Typ wbił!
Jaki typ?
Sorry, sorry, że krzyczę. Bo typy nas najeżdżają ciągle.
Jo pierdziele, ile tutaj, jaka to jest masówka.
Dogi, my jesteśmy grzeczni.
A wy tutaj budujecie...
No mamy gildię.
Jo pierdziele! Atakuje nas jakiś hop. Efekt, dobra, kupuję efekty.
Dawajcie, dawajcie, idziemy go!
Dobra, jedziemy Patusa. Gdzie on jest? Tutaj. Nie, no to jest jakiś eziaczek totalny.
Dawaj go, Dogi.
To jest
A wy macie...
Dogi go zabije.
Aziatyk, Steve'ek taki typowy.
Wy macie jakiś ten?
Do beczki z nim.
Wy macie jakiś design w ogóle? Czy nie robicie? To jest jak... Ale skupienie wy macie, że nawet nie mówicie. Masakra. Dawajcie, młody wariacik, jakiś lamus, kurde. Dobra, byczku, co ty sobie tutaj wyobrażasz? Ej, ale nie, zrzucamy go czy nie? Może do jakiejś beczki go
Można.
No.
wrzucimy. A już, dobra, zrzucę go. Ej, tutaj przy sektorze on nie będzie mógł cyknąć perły chyba. Cyknął perły, ale nie uda mu się, nie
Cyknął, cyknął.
Do wody.
uda mu się.
Ej, cyknął perłę.
Przeżył, jaki...
Jest, cyknął perłę.
Jaki nubiusz. Dobra, ja też tam cykam perłę.
Jaki ezior.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra,
Kurde, kurde, no. Co wy za mną, co wy cały czas za mną chodzicie?
Kupię się slime'em.
O co chodzi? Nie chodźcie cały czas za mną.
No bo ty jesteś słaby.
Ale ja się boję, boję się was.
Popularny jesteś, nie?
Jesteś...
Ale wiecie, że i tak wam zorałem, już nie wiecie, gdzie jestem. Haha, no widzicie, byki. Takie buty. Ja wam zaraz wysadzam design. Nie, no dobra, żartuję. A wy macie w ogóle jakiś design, czy nie za bardzo? Ej, macie jakiś design? <laughs> Wy nie umiecie odpowiadać, o co chodzi. Halo? Halo, jest 5 osób na tym kanale. Ja pierdzielę! Co jest? Ktoś kopacze fosy postawił.
Dogi jak nas 6 gildii przy...
Ja dupię, tam są moje itemy, czekajcie, nie zbierajcie.
Gdzie?
No tutaj, tam są moje itemy. Nie dupia. Weź mnie tam wpuść.
Już ci otwieram, Dogi. Odejdź, odejdź stąd. Coś.
Otwórz mi to. No i wpadł jakiś szereg, kurde.
Jezu, wbiło tam 500 osób.
Czekaj. Dobra. A, zginę! Nie, nie!
Już w strefie.
Dobra, jedno serce mam. Nie, nie, nie! Oni mnie murują. Weź mi itemy. Oddajcie moje przedmioty. A poczekajcie, sklep. A... Nie stać mnie na amulet. Macie amulet?
Ja mogę ci dać.
Nie, niestety.
Ja mogę ci...
Dasz mi, będziesz takim miłym człowiekiem. Albo mogę zrobić opening premium case'ów. Znaczy tych, easy case.
O!
Dobra, okej, mam w swoim EQ teraz całe EQ easy case'ów.
Ej, Dogi, Dogi, już ci dam.
Nie, tam jest łop. Mam całe EQ.
Dogi, łap amulet. Amulet łap, Dogi.
Jakiś patus tu jest. Czekajcie.
No jakiś młody wariacik, dawajcie tego frajera.
Jakiś patus walony, dobra, zaraz. Zaraz go walimy na łeb, widzowie. Znaczy, co?
Dogi, walisz go, dawaj. To jest twoja szansa.
Dobra, zaraz, zaraz. Macie jakieś, dobra, strzały mam. Patrzcie, patrzcie, teraz wam pokażę, jak się rozwala frajerów w Minecrafcie. Czekajcie, ułożę sobie tylko ekwipunek.
No i dawaj.
A właśnie, bo się nie spytałem, jakiego wyznania jesteście?
Katolik.
Katog? Katog, dobra.
Nie, sorry, ja w Mega Wędrze 9 tylko wiesz, jak coś, no.
A, Mega Wąż 9, dobra, dobra. A wiesz, ja jestem, kurde, 100% chrześcijanem. To wiesz, ja cię będę musiał chyba nawrócić, wiesz?
No, no to...
A tak, wiesz, nieładnie, że do kościółka nie chodzisz. Nieładnie, ci powiem. Czy chodzisz do kościółka?
Znaczy, chodzę do świątyni Mega Wędrze 9, jakby, no.
Aha, a gdzie jest świątynia Mega Węża 9? Ej, patrzcie na to, biedaki.
Tak.
Patrzcie, biedaki.
No dawaj.
Pyk! Lecimy z itemami!
Uuuu!
Lecimy, stack easy case'ów jest otwierany.
Kocham cię.
Dobra, ale wiecie, że za to mi musicie zapłacić 20 zł teraz. Taką podpisaliście umowę słowną.
Dzięki za 8-3.
Co? Ej, daj mi, daj mi, proszę, proszę. Daj mi. Bo wiecie, ja mam cały ender chest tych easy case'ów, bo wiecie, ale weźcie nikomu nie mówcie, nie? Bo jak ten...
Może dawaj ze staki.
Ej, czekajcie, czekajcie, bo ja wam teraz powiem tajemnicę, okej?
Co ty na to?
Bo jak ten, jak Dziku mi daje game moda, nie?
No.
To ja sobie kopiuję easy case'y i je sobie chowam do ender chesta, nie? Tego nie możecie nikomu powiedzieć, prawda? To jest tajne. To jest tajne, bo jak Dziku się o tym dowie, to będzie w szoku. Będzie w szoku, rozumicie? Nie, nie możecie... Ej, wiecie, na jaki wpadłem pomysł? Dawajcie na 3-4 J Dziku na czacie.
Ej, Dogi, musisz mi na jedno...
J Dziku, hashtag Team Dogi.
Ej, Dogi, musisz mi na jedno...
Dawajcie wszyscy na 3-4. Zaraz. J Dziku, hashtag Team Dogi. 3.
4. Dobra, J Dziku hashtag team... Yo, normalnie, J Dziku hashtag team dog, dobra. Bo generalnie ten Dziku, on myśli, że jest fajny, prawda?
Ej.
Dziku myśli, że jest fajny i on robi sobie jakieś, wiecie, J dogi, ale nie pozwolimy na coś takiego.
Dogi.
Co jest? Co jest?
Ej, Dogi, mam jedno pytanie.
No.
Musisz mi na to odpowiedzieć, okej?
No. Ile zarabiam?
Ile waży dzik? Ile waży dziku?
Ile waży Dziku? Wiesz co, to jest generalnie kwestią sporną. Połowa administracji uważa, że około 514 kg, ale moim zdaniem trochę mu zaniżają tą wagę, wiecie? Tak mi się wydaje, że tak no śmiem wątpić, że aż tak mało waży Dziku.
O.
Ogólnie, dobra, ja jestem tutaj w waszym designie, nie wiem, co się tutaj dzieje. Nie wiem, co się tutaj dzieje w tym designie. Gdzie wy jesteście? Siema.
Na górze samej.
Ej, co? Wyrzuciliście mnie? Nie, dobra, wyrzucił mnie. Ej, dobra, nie, fajny oszust, nie, super. Ja pierdzielę, wiedziałem, że mi nagracie oszusta. Ha, polizał, dobra! Zapierdzielam was wszystkich.
Nie.
Dobra, macie przerąbane.
No weźcie go, dodajcie.
Macie przerąbane, kurde.
Dodajcie go.
Wiedziałem, że nie jesteście chrześcijanami, kurde.
Dogi będzie Lizu, Lizu będzie.
Jakieś mega, mega węże 9.
Gdzie?
Co to jest? Co to jest w ogóle? Tylko Bóg, tylko Jahwe. Co wy, kurde, napierdzielacie? To ile was jest w ogóle? Ej, weźcie się przypadkiem sami siebie nie pozabijajcie, nie?
Ja biorę...
<laughs> Ej, są tutaj jakieś nóżki dogi?
Dogi, ja biorę z niego amulet.
Nie!
Ja biorę premium case'y!
Ja nie mam przy sobie tych premium case'ów, odłożyłem je. Co ty, gościu, myślałeś? Ej, nie, ale co wy mnie...
Ja go zamuruję. Odsuńcie się.
Czemu wy mnie usunęliście z gildii, Steve'y? Ale ja wiedziałem, że to się tak skończy. O, jakieś skrzynki tu są, dobra. I patrzcie na to. Ha! Spoceńcy!
Dogi, tylko wejdź na chwilę do beczki.
Spoceńcy!
Wejdź na chwilę do beczki.
Dobra. Nie, bania!
Dzięki.
Weźcie.
Bania u cygana! Bania u cygana!
<laughs> Co to jest w ogóle?
Ile was jest? Ja pierdzielę, ile was jest?
A on pereł już nie ma, on już nie ma pereł.
Co jest? Ile was jest w gildii teraz online?
A on już pereł nie ma. Zrzućcie go.
Co jest grane? Jaka was suma?
Ej, on już nie ma pereł.
Mam perły, Polaku.
O, dogi, siema.
Co ty masz z matmy?
Dobra, hopie.
Dobra, zrzuciłem.
A ja mam.
Zginął? Nie zginął, ale frajer.
Dogi.
Dobra.
Dobra, dostał, dostał. Leci, leci.
Dogi, leć.
A, przeżyłem, przeżyłem.
On już, teraz już nie ma już pereł.
Mam perły, mam perły. Mam, bo ja mam z Game Moda.
No, a ja mam...
No panie Dogi, masz lizu.
Ja mam z Game Moda. Ja mam z Game Moda. Dziku mi daje itemy teraz z GMA. No wypierdzielaj! Wypierdzielaj! Dobra, wydupiaj, wydupiaj. Dobra, ja was zaraz wszystkich pozrzucam. Dobra. Zabiłem! Zabiłem! A, zginąłem.
Nie! Zdedał!
Dobra, wiedziałem, że mnie oszukacie. Macie banicję.
Dogi.
Wiedziałem.
Dogi, dogi.
Co?
Ja i tak cię kocham.
Tak? A ja ciebie nie, bo mi zrobiłeś oszusta.
Mierz bogów.
Czemu mi zrobiłeś oszusta?
Strefa dodaj go.
Ja wam dałem case,
Ej, Dogi.
Ja nie robiłem, tylko...
a wy mnie oszukaliście.
Ej, Dogi.
Wiedziałem, że tak będzie.
Dogi, powiedzieć ci coś?
Co?
Dogi, powiedzieć ci coś?
Co?
Dogi, Dogi, powiedzieć ci coś?
No? No co?
Zostało mi pół serca.
Aha. No dobra, to ogólnie nagrywałem na was oszusta. Możecie pozdrowić i ty.
Pozdrawiam YouTube'a i moją mamę, której nie mam.
Ja nie, nie.
Pozdrawiam.
<laughs> No dobra, dziena, dziena, ja już lecę, no. Siema.